Cześć, siemanko ludziska, z tej strony sxRO. Oczywiście jeszcze na start tego filmu zachęcam was do zasubskrybowania tego filmu, znaczy zasubskrybowania mojego kanału i do zostawiania łapki w górę pod tym filmem. Już wam pokazuję, jak to się robi. Wchodzimy w YouTube. Ładuje nam się YouTube. O, no już się ktoś nagrał. The Evolution, dobra. Wchodzimy na mój kanał, piszecie sxRO. Sobie tak wejdę po to mój kanał. Tutaj subskrypcje. Wy będziecie mieć czerwone, więc musicie kliknąć w to i będziecie mieć szare. Ale też będziecie mieć taki dzwoneczek. Musicie kliknąć i będzie tak wypełniony dzwoneczek takim bardziej ciemniejszym, szarym kolorem i takimi kreskami. No i musicie to kliknąć, bo wtedy będą powiadomienia przychodzić. A jak zrobić łapkę w górę, to proste. Wchodzicie na ten odcinek, co teraz nagram i dajecie, patrzcie, ja złapkuję, widzicie ten właśnie tą łapkę w górę i łapkę w dół, wolę łapkę w górę, dajemy to i już mamy. No i dobra. Dobra, film będzie krótki, bo wam pokażę, na czym nagrywam. Więc nagrywam na X-Record. To fajna nagrywarka, tylko czasami się filmy psują. Drugą jak montuję, to jest KineMaster, nie będę włączał, bo mi nagrywanie wywali. To dobra, to tyle. Jeśli film wam się spodoba, oczywiście łapkę w górę i subskrypcję musicie zostawić, bo to dla mnie ważne. Dla was to nic nie kosztuje. Dla mnie to bardzo dużo. Ja się z wami żegnam. Cześć. Chodź.